Dzień dobry, wagi moje kochane. Chciałam Wam powiedzieć, że troszkę się zeszło tego marca, nim mogłam usiąść do kart, ale już właśnie to robię i marzec, kwiecień sobie pojedziemy. Zobaczymy jeszcze tą połowę marca i, i kwietnia. Całość, co dla Was się tutaj będzie działo. Oczywiście możecie się ze mną skontaktować prywatnie. Pod filmikiem macie telefon i WhatsAppa. Przez WhatsAppa najłatwiej, bo najszybciej odpowiadam. E, no dobra, to co? To zacznijmy od tego, że po pierwsze są <clears throat> jakieś sprawy urzędowe, które już są w toku generalnie. Oczywiście em, może być sytuacja, gdzie e, zabiegi są na temat tego, żeby coś wstrzymać, żeby coś odroczyć, żeby coś hmm, przetransformować, tak to nazwijmy, z wyższej kwoty na mniejszą generalnie, ale karty pokazują, że chyba po drugiej stronie nie ma chętnych do dyskusji. Chyba tutaj jakiś urząd, nie wiem, być może, że jakiś bank albo jakaś inna instytucja finansowa jest bezduszna. Co z drugiej strony w naszych czasach to takie dziwne jest. <clears throat> Dobrze. Kolejna rzecz, która się pokazuje, dla niektórych wag się pokazuje tutaj koniec jakiejś przyjaźni, która mogła, e, inaczej. Dla jednej osoby mogło być to przyjaźnią, dla drugiej osoby mogło być to nie, e, w ogóle niedopuszczalne, żeby się przyjaźnić, bo już zakwitło jakieś uczucie, a przynajmniej albo e, przyjaźń po prostu się skończyła w związku i tutaj jest jakby po prostu odejście, koniec. Ktoś to przerabia generalnie, ktoś to, że tak powiem, z kretesem przeciął, najprawdopodobniej kobieta, ale nie będziemy się na tym skupiać, skupimy się na tym, co pokazują nam karty. No, czyli tak, zdrowie, wszystko, co jest związane z oczami, wszystko, co jest związane z górnym oddy- odcinkiem o, y, układu oddechowego, ale tak samo proszę zwrócić uwagę na ciepłotę ciała, na wszystko to, co jest przepływem energii w organizmie, bo może być to związane ze stresem, że tutaj są y, bardzo takie dziwne, no chyba że ktoś tam ma menopauzę początek, to też się może tak dziać, ale o to chodzi, że tutaj jest bardzo nierówna ta ciepłota y, ciała. Y, Jest możliwość jakichś tam problemów z górnym odcinkiem oddechowym, górnym dzięki Bogu, nie dolnym. Także y, spokojnie. I teraz jeszcze jedna rzecz. Jeżeli macie jakieś sytuacje, bo to jest taka, taka dziwna sytuacja, jakby ktoś miał stany podgorączkowe, gorączkowe, ale kompletnie nie było wiadomo, o co chodzi. Wiecie co? Nawet jeżeli zrobicie sobie badania krwi, czy czegoś, po, no bo to najłatwiej i wyjdą jakieś faktycznie problemy ze stanem zapalnym, proszę Was, udajcie się najpierw na prześwietlenie, nie wiem, zębów, czegoś w obrębie głowy, ale wydaje mnie się bardziej, że tu będzie chodziło o coś, co jest stanem ukrytym i może być taka sytuacja, że może być to związane z jakąś, nie wiem, wychodzącą ósemką na przykład, albo dwoma ósemkami, które akurat Wam się będą wyrzynać. One są jeszcze być może na tym początkowym etapie i mogą dawać tego typu sytuacje. Jeżeli nie, też zwrócić uwagę w ogóle na krążenie. E, dobra. Oj, Matko Bosko, Wszechmogąco, moje biedne. To teraz tak, dla tych, które się użerają z jakimś urzędem albo prawnymi sprawami, <clears throat> i tutaj jest bardziej tak, chodzi o wagi, które coś jakby chciały po prostu wstrzymać, jakby potrzebny jest im czas, czas dla czasu, żeby, nie wiem, znaleźć zajęcie, żeby znaleźć pracę, żeby przejść do nowej pracy, żeby uzyskać jakieś finanse, na które czekają, a potrzebny jest na to czas, żeby móc uzupełnić jakieś deficyty, e, nie wiem, na przykład w ratach, w różnych innych tego typu zobowiązaniach. Natomiast druga rzecz, która się tutaj pokazuje, te z Was, które w sprawach zawodowo-finansowych, <clears throat> ale też takiej drogi kariery, e, świta im coś, że może ten zawód, który w tej chwili e, wykonują, nie jest specjalnie dla nich, a w jakimś e, ostatnim czasie mm, uaktywniły im się zdolności, mm, albo nawet taka chęć do tego, żeby się uczyć czegoś nowego i to jest zupełnie jakby po drugiej stronie rzeki tego, co do tej pory wy-, wykonywały. Proszę Was, dajcie sobie szansę, bo karty pokazują, że im bardziej będziesz zdyscyplinowana, z samozaparciem i, i taką faktycznie podtrzymywaną przez siebie, nie przez tam, że tak powiem, świat zewnętrzny, chęcią do tego, bardzo jest prawdopodobne, że ty w ciągu czterech miesięcy jesteś w stanie się w pewien sposób przygotować do rozpoczęcia nowych, nowych zajęć zawodowych z innej dziedziny. Pomijam to, że niektóre z Was będą tutaj świętowały bardzo fajne sytuacje, jeżeli chodzi, bo jest dosyć duże takie błogosławieństwo, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe dla tych, które pracują w świetle Jupiterów, w świetle generalnie rzecz biorąc, bądź na forum, e, e, muszą coś wygłaszać, o czymś dyskutować, opowiadać, mogą jakieś prelekcje robić, jakieś warsztaty, może na sali sądowej na przykład coś będziecie opowiadać na forum, może na przykład będziecie opowiadać o tym, jak to frankowicze będą mieli dobrze i w ogóle, albo nie wiem, wygrywać jakieś sprawy, ale mam tutaj bardzo fajne karty, które informują o tym, że wagi, które poniekąd w tej takiej dziedzinie bardziej artystycznej i dziedzinie generalnie prawa jakby się realizują, no dobra, z tym realizują to może cudzysłów, ale pracują, mogą nabrać jakiegoś takiego rozpędu, takiej chęci, takie, takie mogą przyjść zdarzenia, które je jakby ugruntują i powiedzą, dobra, to może jednak ten zawód jest dla mnie. Tutaj widać faktycznie sukcesy, tutaj widać też pomoc bardzo dużą dla osób, które są w biedzie, w dramatycznej sytuacji wręcz. Bardziej mi się to kojarzy z wagą, która doradza, która w pewien sposób swój talent oratorski, swój talent generalnie rzecz biorąc faktycznie taki mm, też tłumaczenia z polskiego na nasze, albo z, z prawnego języka na przykład na ludzki, albo y, przetłumaczania czegoś, tak? E, pomaga tutaj takim osobom i tak szczerze powiedziawszy, to ja bym chciała mieć takie karty, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Naprawdę. Jakbym je zobaczyła, to bym była bardzo zadowolona. Bo po pierwsze siedem tygodni daje do siedmiu tygodni, więc czytamy teraz połowa marca. No, czyli tutaj dwa, trzy mniej więcej do końca kwietnia, początek maja. Macie bardzo duże sukcesy i to się przekłada też na pieniążki, pieniążki, kochane pieniążki. Także tak to mniej więcej wygląda. Z dziećmi mogą być tutaj troszeczkę problemy, bo dzieci są znowuż pokazane jako osoby, które mm, mają swoją filozofię życiową. I to jest nowa filozofia życiowa, żeby było weselej, tą filozofię życiową dzieci wasze mogły em, posiąść dzięki kochanemu dziadkowi, wujkowi, tatusiowi, internetowi i tam jakieś głupoty wielkie, niezwykłe, takie prawdziwe głupoty wyczytać, w jakieś grupy wejść, na jakieś fora, dziwne rzeczy takie. I tu możecie mieć taki, e, no, zagwózdkę, co z tym bachorem zrobić, żeby on znormalniał po prostu, <laughs> żeby on znormalniał, żeby on dał żyć. E, także ja myślę, jedną e, rzecz dobrze by było wprowadzić, bez nerwów. Jest pierwsza rzecz, Duristas odwrócony to jest bardzo głupi pomysł, dlatego że agresja rodzi agresję, koniec, kropka. Macie zawodnika naprzeciwko siebie, który no, zaczyna być mistrzem, że tak powiem. I kamuflażu, i e, manipulacji, i ucieczek, i z takiego zespołu obronno-ucieczkowego, i, i takiego ataku i tak dalej. Także wasz, wasz dzieciak po prostu zaczyna dojrzewać. I myślę, że mówię do tych wag, które mają nastolatków w domu. Jeszcze nie osiwiały, nie wyłysiały e, i jeszcze mają siłę jakąkolwiek przebicia. To moje karty pokazują, że te wagi powinny użyć argumentów dwóch, które są, one będą niezbite. Po pierwsze serducha, po pierwsze podejść do dziecka z sercem. Z takim naprawdę sercem. Zostawić złość, zostawić kurwa, zostawić to wszystko. I serce, uczucie, miłość i rozmowa. Rozmowa. Ale taka bardzo łagodna, taka z serca, taka, która nie ma ani grama intencji nieczystych albo chęci na przykład spacyfikowania dziecka, czy ym, uzyskania pewnych efektów w sposób podstępny. Nie, to ma być czyste.
I tutaj jest bardzo prawdopodobne, że do pięciu tygodni macie możliwość się fajnie dogadać, ustalić też pewne granice, ustalić też pewne... Po drugie, po trzecie, po czwarte i po piąte już będzie, to tak naprawdę będziecie miały o wiele większą możliwość dotrzeć do tego, przez co te dzieci takie są troszkę, <clears throat> rozumiecie? I to <clears throat> odwrócić. Odwrócić na korzyść i swoją, i dziecka. Dotrzeć do niego po prostu. Także ja bym proponowała, żeby w ten sposób zadziałać. No co zrobicie, to już tego nie wiem. Nie odpowiadam za to. Dobra, zobaczmy sobie sprawy uczuciowe tylko i wyłącznie. Co to tutaj się będzie działo? Mhm. Wiecie co? Oprócz tego, co powiedziałam na początku, karty pokazują tutaj taką dziwną sytuację. Pierwsza rzecz to jest taka, że będą za wami latały jakieś barany i jakieś bliźniaki, albo jako, jakieś bliźniako-barany, albo, albo nie wiem, e, e, barano-bliźniaki. Bardzo dużo jest domieszki do ognia, ale do, ba-, więcej, bardziej tutaj widzę, e, e, barana generalnie rzecz biorąc. O, i to z przeszłości jakieś historie tutaj, oj, oj, o Boże. Mhm, no dobra. Dobra. Znaczy tak, te osoby, które są w tej chwili już zdiagnozowane jako single, a jednak w przeszłości, no nie tak strasznie dalekiej, bo to jest jesień, więc nie jest to taki zamierzchły czas, mm, ale były z kimś, niespecjalnie potrafią zapomnieć o tej osobie. Być może kręcą się też w środowisku, w którym ta osoba jest. W pewien sposób mogą razem pracować, mogą ze względu na to być skazane na to, że widzą ją od czasu do czasu. Ja wam coś powiem, coś się tutaj mogło zmienić, jeżeli chodzi o postrzeganie, jeżeli chodzi o taką, taką potrzebę u tej osoby. Tutaj ja mam kartę, która informuje o tym, że jest bardzo duże prawdopodobieństwo powrotu, pogodzenia się. W pewien sposób dojścia w inny niż dotychczas, jak umieliście, czy nie umieliście właśnie, sposób do porozumienia, do... No właśnie to jest ciekawe, polubienia siebie na, na nowo. Zauważenia siebie na nowo, polubienia, chęci ze sobą bycia. Mogą być teraz takie sytuacje, bardziej mi to wchodzi właśnie już na okres barana, czyli po tym dwudziestego marca i, mm, i nie wiem, czy to ty, Wago, złagodniałaś, czy, czy to ta osoba złagodniała, ale pokazuje mi się tutaj sytuacja taka, mm, takiego dobrego powrotu.
Dla mnie to pachnie bardziej tym, że kobieta coś zmieniła. Kobieta zmieniła swoje podejście i w pewien sposób to podejście spowodowało, że natychmiast widać reakcję mężczyzny, natychmiast widać reakcję na tą twoją zmianę, taką ojej, nie wiem, tak jakbyś inaczej promieniowała, jakbyś była jakaś taka fajniejsza. I nie mam tutaj przeciwwskazań na to, żeby doprowadzić albo dopuścić do tego, żeby chociaż odsmażane są najlepsze te kotlety na przykład schabowe, no nie? Ale karty tutaj nie, nie stawiają jakiegoś oporu i nie mówią, że broń cię Panie Boże, bo będzie to dla ciebie zgubne. Nie. Jakaś mądrzejsza się tutaj wydajesz w tych kartach, także to, co się mogło nie udać na jesieni, ma bardzo duże możliwości udać się po... No bym powiedziała, że, że po, po marcu, kwiecień raczej. No ale mogę się. Natomiast w stałych związkach pokazują się karty, które informują o wojnie, o pieniądze, przez pieniądze, ewentualnie takie sytuacje, gdzie, um, gdzie faktycznie jest za dużo napięcia, za dużo, że tak powiem, decyzji do podjęcia. Jest taka eskalacja tego, tego stresu, tego, tego, takich niedobrych emocji. Z tego tytułu też może być więcej konfliktów. Ja zaraz psiknę, wiem o tym, już mi się zbiera, Boże Święty, co my wtedy zrobimy? Żeby tylko karty nie odfrunęły. Dobra, już przeszło, <laughs> przepraszam. E, w każdym bądź razie i to napięcie może się przekładać właśnie na y, zupełnie nieprzemyślane też reakcje wasze między wami w związku. To jest takie dosyć dziwne, bo fajnie by było zauważyć, że, że naprawdę można ranić człowieka tylko i wyłącznie dlatego, że, że po prostu nie zwraca się uwagi na to, co się mówi, a trzeba wyrzucić tę emocję, ten stres, który jest wygenerowany przez inne sprawy. Słuchajcie, zadbajcie o te swoje związki, bo tu jest naprawdę, no gromy widać, no naprawdę gromy widać. Jak Boga kocham. <laughs> To ja sobie nie wymyślam, tylko po prostu to widać. Także mm, dobrze by było. Jeszcze jedną rzecz sobie przetasuję i dołożę do tych kart. Mhm. No i mamy kręcące się koło. W pewien sposób zdarzeń, ale to może być też. Słuchajcie, te, które szukają partnera, a są singlami i e, niespecjalnie, e, że tak powiem, mogą go znaleźć. Ja wam coś powiem. Bardzo dużo z was będzie miało takie możliwości podczas przemieszczania się i tak załatwiania spraw finansowych, e, finansowych, nie wiem, może będziecie gdzieś w jakimś, nie wiem, kasynie wymieniać pieniądze, tym, no, kantorze wymieniać pieniądze, do banku będziecie szły, tam, no, opieprzyć prezesa albo kogoś tam, no nie? Albo coś, co się...
Coś, co trzeba um, ugadać w sprawach finansowych, to jest instytucja, z drugiej strony coś, co trzeba naprawić i to, i to u kogoś, kto taką usługę prowadzi. Nie wiem, może wam się samochód zepsuje na środku autostrady i akurat y, bardzo przystojny blondyn się zatrzyma i powie: halo, czy ja mógłbym w czymś pomóc tobie? Także od razu mów, tak, oczywiście, i bez ciebie sobie nie poradzę. Macie tutaj takie możliwości właśnie, jeżeli chodzi o poznanie nowych osób i to zupełnie nowych, takich po prostu nigdy nie widziałam, nie słyszałam człowieka wcześniej. E, I nie bać się tego, nie bać się. Jeszcze jedna wskazówka taka. Te z Was, które mają takie, mm, być może nawet nie zauważają tego, że wypowiadają takie słowa, że no co mi facet, a wszyscy faceci to coś tam, a faceci to zawsze coś tam. Skorygujcie swoje przekonania. Skorygujcie swoje przekonania, zacznijcie być odpowiedzialne za to, co wypowiadacie, bo mm, bardzo duże jest prawdopodobieństwo, że wy sobie same zakrzywiacie, że tak powiem, przestrzeń energetyczną i nie dochodzi do rzeczy, które, do których powinno dojść, dobrych rzeczy, tak? Na linii właśnie e, miłości i spraw e, romantycznych. Także ja bym proponowała zmienić coś u siebie <clears throat> i wykorzystać ten czas, który będzie przez e, okres właśnie połowy marca, na połowę marca kładę karty i kwiecień. Dobra? Mhm. Czy nam się to podoba? E, a dlaczego? A słuchajcie, powiedzcie mi, które z Was, e, bo tak, tu jest jakieś dziwne są poszukiwania, ale poszukiwania pracy, ewentualnie rozwiązań dla jakichś spraw, które chcecie pchnąć do przodu, ale one są jakby bez sensu, albo nie trafiacie inaczej. Bo to trochę tak wygląda, jakby waga ma w ogóle się udać do źródła. Waga w sprawach poszukiwania pracy bądź awansu, czy załatwienia, nie wiem, na przykład piszecie jakąś pracę i potrzebny wam jest e, e, ktoś, kto wam ją sprawdzi, czy, czy no nie wiem, no coś podobnego, e, kto wam zatwierdzi. Wy macie iść do źródła, wy nie macie iść do pośrednika jakiegoś, nie wiem, pana kierownika, tylko macie iść do pana dyrektora. E, Nie macie, nie wiem, opierać się na swoich znajomych, czy tam zresztą akurat w tych sprawach do załatwienia to są, pożal się Boże, znajomi, tak to nazwijmy. Akurat w tym momencie do tych wag, do których akurat moje runy mówią. Wy macie jakby cały czas sięgać do źródła, generalnie rzecz biorąc, władzy, jakby tej, tej właśnie takiej decyzyjności, tej, tych osób, które faktycznie jak powiedzą słowo, to tak ma być.
I tam pisać, być może maile, jakieś, nie wiem, pisma i tak dalej. W, w takich miejscach i u takich osób załatwiać sprawy. Mało tego. Jeżeli do tej pory właśnie w przeciwny sposób robiłyście i nie miałyście efektów, pamiętajcie, że ktoś wam blokował generalnie rzecz biorąc możliwość załatwienia tej sprawy. I to jest tutaj pokazany sabotaż. I to, to mogła być, to mogło być blokowanie dla blokowania. Po prostu jakiś debil, że tak powiem, nie chciało mu się. A dobra, później. I e, zapomniawszy, kompletnie, że tak powiem, nie, nie przywiązując wagi do tego, mimo że wam obiecał, czy, czy miał to na biurku, po prostu tego nie, nie zrobił. Dlatego, e, kochane, chuchamy na zimne, gorącym się nie sparzymy, idziemy do źródła, pukamy do drzwi prezesa, a nie jakiegoś tam kierownika, e, e, gdzie by to nie było, i załatwiamy sprawy bezpośrednio. Jeszcze jedna rzecz, które z was załatwiają w tej chwili jakieś sprawy mieszkaniowe? E, nie wiem, e, bo tu jest, to jest, to, no to, to już jest w ogóle fenomenalna sprawa. Zobaczcie, <clears throat> to jest zakup czegoś, czego nie ma. <laughs> Ale to tak wygląda. E, uważajcie na wszystkie transakcje, na wszelkie wasze pomysły kupna czegoś, czego nie widziałyście generalnie rzecz biorąc na oczy. E, co, ym, nie wiem, nie widziałyście na oczy swoje, prawdziwe oczy, nie te takie przez na przykład, nie wiem, internet patrzycie, albo na jakieś ogłoszenie, czy coś, bo macie to zobaczyć. Nie, nie kupujcie niczego takiego, nie, nie, nie wiem, być może, że to, nie wiem, na przykład coś się buduje, a wy już to będziecie kupować i na to, nie, no absolutnie to nie wchodzi w grę. Ja wam coś mówię. Runy pokazują, żeby wstrzymać swoje działania w tego typu e, e, pomysłach, że tak powiem, w ogóle w takich planach i nie podejmować się tego typu rzeczy, nie kupować czegoś, czego jeszcze nie widzieliście na oczy. Bardzo też uważać na, ja mówię o dużych zakupach, ja mówię o takich naprawdę, bo to są dosyć duże pieniądze, które stratą mogą się odbić taką, że ło. I karty pokazują, żeby wstrzymać te działania. Ja bym powiedziała, że nawet na pół roku, no ale co, co poradzisz? Też nie, nie mam tutaj zmiany samochodu na dobrą w tym okresie akurat. Może lepiej w tą piątkę uderzyć, kiedy już ta Rajdo będzie pracowała w maju, kiedy już będzie jakoś tak lżej. No ja bym poczekała. Dobra, jaka rada dla wag? Jaka rada dla wag? Ach. Hmm.
Doceń bardziej siebie. Pierwsza i podstawowa rzecz. Jeżeli coś jest jałowe, jeżeli coś jest naprawdę niespełniające twoich oczekiwań, jeżeli ktoś cię traktuje w sposób po prostu y, taki y, przedmiotowy, jeżeli faktycznie zauważasz, y, wago i w tym miesiącu, naprawdę marcu, do połowy kwietnia, zwróć na to uwagę. Jeżeli zauważasz, że ktoś ci się pojawia dokładnie wtedy, kiedy ma do ciebie jakiś interes, że, że to jest takie podszyte takim, takim, takim fałszem, ale takim ukryma, ukrywanym, takim głupim fałszem, gdzie, nie wiem, albo ktoś cię ma za wariata, że ty tego nie wyczujesz, że ty tego nie widzisz, albo za mało inteligentną, a, a przecież widzisz, nie, nie rób już sobie złudzeń, że ta osoba się zmieni. Może to dotyczyć osoby z rodziny, może to dotyczyć osoby z rodziny i e, tu mogą być jakieś uniki, ale to mogą, może też chodzić o jakichś znajomych e, przyjaciół. Je, wyczuwasz, na pewno wiesz, te, do których te karty mówią, bardzo dobrze będą wiedziały, o jaką osobę chodzi, bo to może być naprawdę osoba, która e, dłuższy okres czasu jesteście przyjaciółmi i czy tam znajomymi i e, już od jakiegoś czasu ci nie gra ta energia, coś jest nie tak, jakby cię do dołu ciągnęła. Te relacje, na, może być nawet taka sytuacja, że w momencie, kiedy tej osoby nie ma i e, nie widzicie się dłuższy czas, to masz bardzo dobre odczucia i bardzo dobrze się czujesz i bardzo byś się chciała spotkać i poplotkować i pojechać gdzieś i tak dalej, a w momencie, kiedy się spotykasz z tą osobą, po prostu jakby opadały z ciebie wszystkie siły. Ty masz bardzo dużą intuicję i wyczuwasz takie rzeczy, dlatego zwróć na to uwagę, bo dla mnie tutaj karty mówią o pożegnaniu po prostu tego typu osoby i bez pardonu. Tak, wzięcie siebie pod lupę, stanięcie za sobą jak ten kafar taki i zaopiekowanie się sobą, bo może być tutaj sytuacja, że po prostu jesteś objadana, że tak powiem, z energii i nie gra na odległość. Jeżeli coś takiego zauważamy, to naprawdę trzeba się temu przyjrzeć, bo <clears throat> w momencie, kiedy jesteśmy w polu oddziaływania danej osoby, wyczuwamy jej aurę bezpośrednio, krótko i tematycznie. I to może tak być, że na odległość z kimś się bardzo dobrze rozmawia na przykład, albo się nie widzicie dłuższy czas i już tęsknisz, chciałabyś się spotkać, czy chciałbyś się spotkać w ogóle, a spotykacie się i po prostu jest tarcie takie, że głowa boli. I to nie musi być kłótnia, nie musi być nieprzyjemne, po prostu ty się źle czujesz w, w, w otoczeniu tej osoby. Coś nie, nie, jakościowo nie jest tak, jak na przykład na odległość, nie? Zadbaj o siebie i to będzie... Nie zadawaj sobie pytania, czy zwariowałaś, czy jesteś nienormalna, czy coś jest z tobą nie tak. Jest z tobą wszystko tak. Wszystko tak. I karty pokazują jedną rzecz. Proszę posłuchać swojej intuicji i zacząć odczuwać. Odczuwać. I przyglądać się tym odczuciom, tak? No. Także dobra, buziaki Wam daję. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Jak coś, to prywatnie zapraszam. A my się słyszymy niebawem. Buźka, pa.